Padał teraz duży deszcz, więc wszystko jest zalane, ale Bartkowi to nie przeszkadza. Słyszycie tą wodę? Także tak się Bartkowi leje po
Brakło siły. Muszę przykucnąć, pooddychać, napełnić brzuch, płuca, mięśnie życiodajnym powietrzem, aby iść dalej.
Pożyczyć ci kaczych nóżek?
Tylko bąka nie puszczę, bo tego to nie zniesie.
<laughs> O, po tych kepsach to... O.
Nie jedźcie kepsów, są śmierdzące. Idziemy przez zalane tunele.
Patrząc, co tutaj się w tej Turcji dzieje, to myślę, że nie mieliby żadnych skrupułów.
Tego wszystkiego, że jesteśmy sami, to możemy podziwiać to wszystko sami.
<laughs> Nie ma innej odważnej osoby, która by tu zeszła z nami, czyli jesteśmy lekko mówiąc świrnięci.
Na czwórkę. Dalej, dalej, dalej. Jezu, coraz niżej. Coraz niżej.
To jest droga. Nie, nie przejedziemy tędy.
Przejdziemy.
Tubylcy nam pokazują, że mamy jechać za nimi. Oni będą tą drogę, tą wodę rozpraszali swoim autem, a my mamy jechać. <gasps> Ludzie. Masakra.
Jeszcze parę metrów, ale nie.
<laughs> My tu mamy skróty gogle. <laughs>
Kurwa.
Ale ludzie są mili. Nie odmawiają pomocy. Musimy niestety zawrócić, bo nie możemy sobie pozwolić, żeby zatonąć w tej wodzie. Tragicznie jest tutaj. Słuchajcie, trochę się teraz nie dziwię ludziom, że przyjeżdżają do Turcji na all inclusive, bo na pewno jest wtedy bardzo tanio. Powiem wam tak, jedzenie w Turcji w ogóle nie jest tanie. Podejdźmy bliżej, zobaczycie. Przelicznik jest łatwy, wystarczy odjąć jedno zero. Także mamy.
Kebab. 89 zł. Kopsi. Nie wiem, co to jest.
No jakieś, poczekaj.
73, 79, 85.
Patrzcie, zwykła sałatka. Zwykła sałata kosztuje 39-38 zł.
Kawa, latte, kawa z mlekiem około 20 zł.
300 gram. Także naprawdę nie jest tanio i Niech każdy o tym wie.
25, 15. Z Rainbowem jedźcie. Jedźcie z Rainbowem. Robimy Rainbowowi reklamę, ale warto jechać z Rainbowem w to miejsce tutaj. O wiele mniej zapłacicie, będziecie mieć all inclusive. <coughs> Zawiozą, przywiozą. Nic nie potrzeba. A tyle wystarczy na Kapadocję.
Ja rozważałam taką opcję, ale Bartek nie chciał. Ostatecznie zdecydowaliśmy.
Chciałem dołożyć i zrobić to po swojemu, ale nie żałuję.
My też. Ja właśnie też miałam powiedzieć, że też nie żałuję. Bo zobaczyliśmy też inne miejsca. No i poznaliśmy wszystko po swojemu, tak jak my chcemy, a nie wszystko biegiem, biegiem. Tymczasem idziemy do kolejnej doliny. Pa. Panie operatorze, jakie dzisiaj światło?
Ostre. Za ostre. Trzeba mieć filtr UV.
Czyli co? Czyli pada źle, świeci źle. Kiedyś będzie dobrze?
O, teraz już. Jak zejdzie,
Odkryłaś tam coś nieodkrytego?
nic tu nie ma. Ciemno strasznie. Nawet mój aparat nie ogarnia tej ciemności. Proszę. No i co? Ale jaja. <laughs> Przejedziemy bokiem.
Tutaj jedziemy sobie, a tu nagle na środku drogi bazar rozłożony.
A na środku bazar.
Także musimy wycofać i pojechać inną drogą. Beautiful, beautiful.
928, tak? Fajnie, chodź.